Witam wszystkich kryptoentuzjastów i zapraszam na aktualizację analizy Bitcoina na giełdzie Zonda. Dzisiaj jest środa, szesnastego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Tradycyjnie analizę przeprowadzamy na interwale dziennym. Ja korzystam z klasycznych reguł analizy technicznej oraz oczywiście z teorii fal Elliotta i różnego rodzaju poziomów Fibonacciego. Co mamy na wykresie dziennym, o którym już wcześniej mówiłem na poniedziałkowym tygodniowym przeglądzie kryptowalut. Więc skupmy się na tej ostatniej części, ponieważ ona jest tak naprawdę najważniejsza obecnie. Mówiłem o tym, że są tutaj takie dziwne pinbary, to znaczy widać, że te górne cienie służą do tego, żeby sprzedać bitcoina po lepszej, lepszej cenie. Po prostu, jak widać, uderzyliśmy w techniczny poziom techniczny oporu dziewięćdziesiąt jeden tysięcy osiemset pięćdziesiąt siedem, cena zeszła niżej, potwierdzenie, kolejne spadki, mały inside bar, nowy dołek, znowu wybicie do góry, próba odbicia, próba rajdu po przebiciu siedemdziesiąt dziewięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt, czyli rocznego dołka tak naprawdę. I znowu próba odbicia, pierwszy poziom oporu osiemdziesiąt cztery tysiące czterysta pięćdziesiąt dziewięć, zatrzymał te próby wybicia, długi górny cień zostawiony, widać, że podaż napiera, widać, że w chwili obecnej tego rodzaju wyskoki służą do tego, żeby sprzedać bitcoina po lepszej cenie, przynajmniej chwilowo. Kolejny dzień, mamy inside bara i dzisiaj handlujemy bardzo, bardzo blisko dołków z czternastego listopada oczywiście, to są dołki z poniedziałku, naruszenie tego poziomu siedemdziesiąt sześć tysięcy złotych, który jest poziomem minimum, minimum, to już jest minimum roczne, będzie no po prostu wskazywało na to, że presja ze strony niedźwiedzi nadal jest nieugięta, oczekują oni kolejnych poziomów cenowych, niższych poziomów cenowych. No i przypominam, że następnym poziomem docelowym, poziomem wsparcia technicznego przy tak ekstremalnie, nie powiem spanikowanym, ale przy tak ekstremalnie nastawionym na spadki rynku, zarządzanym obecnie strachem i innymi negatywnymi emocjami, jest poziom sześćdziesiąt siedem tysięcy siedemset dwadzieścia dziewięć. Jeżeli tam dojdziemy, jeżeli ten poziom okaże się tym poziomem, który jest poziomem docelowym dla obecnej korekty, będziemy mieli trzydzieści trzy procent od ostatniego lokalnego szczytu na poziomie sto jeden tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt osiem, a to by oznaczało jednocześnie, że dodamy kolejne kilkanaście procent do rocznego W ogóle do spadku od poziomu all time high na dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Mimo tego, że poziomy tutaj, jakie widzicie na R S I, to są poziomy ekstremalnego wyprzedania rynkowego. Pamiętajcie, że w trend, jeżeli rynek jest tradują-, tre-, trendujący, <laughs> tradujący wiadomo, ale trendujący, jeżeli jest trend na rynku, na przykład trend spadkowy, tak jak w naszym wypadku, rynek może pozostać w tych rejonach ekstremalnego wyprzedania, ponieważ jest w trendzie, mówiąc krótko, w trendzie spadkowym, więc tutaj niestety, ale nie możemy się specjalnie już posiłkować tego rodzaju, tego rodzaju wskazówką, że ok, jest rynek wyprzedany, więc będzie odbicie, ponieważ jeżeli jest trend spadkowy bardzo silny, jak widzimy, ten trend tutaj no, jest zapoczątkowany, jest bardzo agresywnie, bardzo silnie. Raczej powinniśmy się spodziewać, że rynek, mimo tego, że zostaje w tych ekstremalnie wyprzedanych poziomach, nadal będzie utrzymywał, utrzymywał tendencję spadkową, trend spadkowy, aż jeden z poziomów, na przykład sześćdziesiąt siedem tysięcy siedemset dwadzieścia dziewięć, to jest szczyt z, mniej więcej szczyt z hossy z dwa tysiące siedemnastego roku, nie zostanie przetestowany. No i wszystko wskazuje na to, że za niedługo ten poziom prawdopodobnie będzie kolejnym poziomem docelowym dla strony podażowej. Co by się musiało zmienić na wykresie, żebyśmy widzieli, że jest moc w bykach tym razem, że jest możliwe odbicie wzrostowe? Ten poziom nas interesuje tak naprawdę z technicznego punktu widzenia. Musiałby być powrót powyżej osiemdziesiąt cztery tysiące czterysta pięćdziesiąt dziewięć, ten, ten poziom oporu technicznego, który został odrzucony. Nie mówię o siedemdziesiąt dziewięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt w ogóle. Później powrót powyżej dziewięćdziesiąt jeden tysięcy osiemset pięćdziesiąt siedem, o którym już mówiłem, i później powrót powyżej sto jeden tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt osiem. Bez naruszenia wyraźnego tych poziomów oporu technicznego nie ma co mówić nawet o tym, że mamy zakończenie trendu spadkowego, bądź też mamy odwrócenie trendu spadkowego na wzrostowy. Tyle z mojej strony na dzisiaj. Aktualizacja weekendowa Bitcoina jak zwykle w piątek rano. Póki co trzymajcie się ciepło, do zobaczenia. Cześć, cześć.